Z Maryją Królową Polski módlmy się w intencji Polski wiernej Bogu, Krzyżowi i Ewangelii oraz o odnowienie, o wypełnienie, przepraszam, jasnogórskich ślubów narodu.
Zwyciężyłaś, zwyciężaj, straszny jest szczęk oręża. Już różaniec, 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 wytaczają żołnierze na szaniec. Zwyciężyłaś, zwyciężaj, straszny jest szczęk oręża. Już różaniec, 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 wytaczają żołnierze na szaniec.
Chodzi też o odnowę moralną Polski, o odnowę taką obyczajową, o to, żebyśmy znowu zaczęli zwracać uwagę na rodzinę, na jedność w tej rodzinie. Też chodzi nam o to, żebyśmy też wyszli z takiego myślenia tylko i wyłącznie o sobie, o swoim domku, o swoim ogródku, tylko żebyśmy też interesowali się chociażby tym, co dzieje się z naszymi, nie wiem, sąsiadami, kolegami z pracy, żebyśmy nie byli po prostu zamknięci tylko i wyłącznie na sobie, na swoich interesach, ale żebyś, żeby takie poczucie wspólnoty w Polsce się, się znowu odrodziło.
Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament.
Ile tutaj będzie? Ja obstawiam, że tak, no może z tysiąc być.